W dni pełne ciemności, ognia i sądu. Ale właśnie w tym czasie wypowiada słowa nadziei, że każdy, kto wezwie imienia JHWH, będzie zbawiony. To wezwanie nie jest ograniczone do Izraela, to uniwersalne zaproszenie. Każdy, kto zawoła do Boga w dniach ostatecznych, znajdzie ratunek. Imię Boże staje się wtedy nie tylko kluczem do tożsamości, ale bramą do zbawienia. W Dziejach Apostolskich, drugim rozdziale 21 wersecie, apostoł Piotr cytuje ten fragment w dniu Pięćdziesiątnicy. Duch Święty zostaje wylany, a wezwanie imienia Bożego rozbrzmiewa w wielu językach. Proroctwo Joela ma także eschatologiczny wymiar, odnosi się do czasów końca, gdy cały świat będzie potrzebował ratunku od Boga i każdy, kto będzie wzywał imienia Bożego JHWH, będzie zbawiony. Mowa jest tu o osobistym poznaniu jedynego Boga, nie tylko Kościoła, który uznaje Biblię i chrześcijańską postawę, lecz twierdzi, iż poznanie Boga jest niemożliwe lub jest tajemnicą, lecz w jednoznaczny sposób mówi, że poznanie Boga będzie warunkiem zbawienia. Nie Kościoła lub doktryn Kościoła, lecz osobiste poznanie jedynego Boga jest warunkiem zbawienia w końcowych dniach na ziemi, w związku z tym inne kwestie są drugorzędne. W Ewangelii Jana 17 rozdziale, 6 wersecie, Jezus mówi do Ojca: Objawiłem imię Twoje ludziom, których mi dałeś ze świata. Jezus przyszedł, by objawić imię Boga nie jako samą formułę, ale jako osobę. Mówi: kto mnie widzi, widzi Ojca. Przez swoje życie, służbę, śmierć i zmartwychwstanie Syn Boży objawia, kim naprawdę jest JHWH, pełen miłości, miłosierdzia, prawdy i sprawiedliwości. Prorocy objawiali cząstki, Jezus przynosi pełnię. W modlitwie arcykapłańskiej modli się: Ojcze Święty, zachowaj ich w Twoim imieniu. Jana 17:11. W Nowym Przymierzu imię Boże objawia się w relacji Ojca do Syna, w miłości, w zbawieniu. To imię, które daje życie wieczne, imię, które zbawia i odnawia to, co zostało zaprzepaszczone przez pierwszych ludzi. Imię, które zmienia świat na nowo, które ratuje to, co zniszczono. Przez całą historię Bóg stopniowo objawiał swoje imię, najpierw jako znane i wzywane, potem jako działające i ratujące, aż po pełne objawienie w osobie Jezusa Chrystusa, który wypełnia sens imienia Jestem i zawsze pozostanę z wami, jestem z wami aż do skończenia świata.